Osie S P M T charakteryzują się bardzo dużą ładownością oraz świetną manewrowością. dziewięć lat temu zaczęliśmy naszą przygodę z tym sprzętem, zaczynając od dwudziestu osi oraz dwóch jednostek napędowych. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom klientów, stale powiększamy naszą flotę, dzięki czemu już w sierpniu przebijemy magiczną barierę stu osi S P M T oraz ośmiu jednostek napędowych. W ciągu tych dziewięciu lat zbudowaliśmy zespół wykwalifikowanych specjalistów, dzięki którym możemy podejmować się kolejnych wyzwań oraz pobijać kolejne rekordy.
Nasze osie wykorzystujemy głównie w transportach wewnątrzzakładowych. Są to transporty bardzo ciężkie, zazwyczaj przekraczające naciski na oś około czterdziestu ton. Natomiast zdarzają się też transporty takie po drogach publicznych, co wymaga uzyskania stosownych zezwoleń, przebudowy infrastruktury drogowej i bardzo często też przeliczenia i obliczania obiektów mostowych. Nasze osie wykorzystujemy w różnych zakładach. Są to fabryki, które produkują bardzo ciężkie elementy, takie jak kadłuby statków, elementy dźwigów, elementy platform wiertniczych. Bardzo często zdarza nam się również przewozić ciężkie, duże, długie zbiorniki, kolumny do rafinerii. Także każdy dzień przynosi nowe wyzwanie. Rekordowy ładunek, który przewieźliśmy dokładnie rok temu, w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Był to element o wadze czterech tysięcy ton, długości siedemdziesięciu pięciu metrów, szerokości czterdziestu ośmiu metrów i wysokości dwudziestu kilku metrów. Także naprawdę wielki element, który udało nam się szczęśliwie przewieźć z nabrzeża na statek.
Ale to nie jest koniec. Moim marzeniem firmy Bedmet jest uzyskanie możliwości transportu jednorazowo ładunków do pięciu tysięcy ton. Praca na osiach to nie jest coś tak jak tylko na zestawach tych do transportu wielkogabarytowych. To się wiąże z całym inżynieringiem. Trzeba naprawdę wiele lat doświadczenia. Jesteśmy pierwszą firmą transportową, która posiada osie samojezdne S P M T. Na dzień dzisiejszy dysponujemy sześcioma operatorami. Mamy po prostu całe zaplecze techniczne. Dzisiaj możemy z podniesionym czołem powiedzieć, już jesteśmy gotowi.